Dzisiejszy odcinek będzie nosił tytuł Co nas wyróżnia? Zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku w oparciu o pierwszy list świętego Pawła do Tesaloniczan zapowiedziałem, że dzisiejszy odcinek będzie takim odcinkiem złożonym może z tekstu zawartego w drugim liście świętego Pawła do Tesaloniczan, ale z tą taką uwagą także na pierwszy list do Tesaloniczan, ponieważ pewne myśli, które apostoł Paweł przekazuje w drugim, jak i w pierwszym liście do Tesaloniczan, mają swój wspólny mianownik. Są takie wspólne dla tej chrześcijańskiej wspólnoty w mieście w Tesalonice. Ja może najpierw przeczytam fragment z drugiego listu świętego Pawła do Tesaloniczan. Z rozdziału pierwszego będę czytał dwa wersety, werset trzeci i werset czwarty. Jeżeli ktoś jest ciekawy porównaniem tego tekstu, który dzisiaj czytamy, z tekstem, który jest bardzo podobny w liście drugim liście do Tesaloniczan, to będzie to także pierwszy rozdział pierwszego listu, a werset drugi i werset trzeci. Dzisiaj czytam pierwszy rozdział drugiego listu świętego Pawła do Tesaloniczan, werset trzeci i werset czwarty. Powinniśmy zawsze dziękować Bogu za was, bracia. Jest to rzecz słuszna. Wiara wasza bowiem bardzo wzrasta, a wzajemna miłość wasza pomnaża się w was wszystkich. Także i my sami chlubimy się wami w zborach Bożych, waszą wytrwałością i wiarą we wszystkich prześladowaniach waszych i uciskach, jakie znosicie. Ten werset, czy te myśli, które są zawarte w tym wersecie, są bardzo podobnymi myślami, które są zawarte także w pierwszym liście świętego Pawła do Tesaloniczan. I w tych dwóch fragmentach podkreślone jest to, co wyróżnia tą wspólnotę lokalną w Tesalonice. A tymi dwoma wartościami, które wyróżniają ten kościół, to jest wiara i miłość. Wiara i miłość. I dlatego tytuł dzisiejszego odcinka jest Co nas wyróżnia? Co nas wyróżnia jako chrześcijan? Pierwszym właśnie takim elementem, który wyróżniał zbór w Tesalonice, ale także powinien wyróżniać nas jako chrześcijan, to jest wiara. Wiara, która ma bardzo mocne podstawy, ale także która ma realistyczny przebieg i która ma też taką realistyczną i rzeczywistą formę wyrażania tej wiary.
To jest coś bardzo ważnego. Jeżeli ludzie mają ciebie i mnie zapamiętywać, to mają mnie zapamiętywać poprzez to, że wyróżniamy się wiarą jako mężczyźni lub kobiety, którzy są osobami wierzącymi. Nasza wiara oparta jest na osobie Jezusa Chrystusa jako naszego osobistego Zbawiciela. To jest pierwsza rzecz, dzięki której osiągnęliśmy taki status, jakim jest bycie osobą, która jest zbawiona, która jest dzieckiem Bożym, która ma nadzieję na przyszłość. I my to przedstawiamy. My to przedstawiamy w naszym zachowaniu, my to przedstawiamy w naszych wypowiedziach, my to przedstawiamy w naszym stanowisku do różnego rodzaju wydarzeń i sytuacji, które mają miejsce w naszym życiu, jak i w życiu ogólnie mówiąc, które przeżywamy tutaj, żyjąc na ziemi. A drugim taką wartością, drugim takim czynnikiem, który nas powinien wyróżniać i który wyróżniał zbór w Tesalonice, to była szczególna miłość. Apostoł Paweł określił to w pierwszym liście, mówiąc trud miłości, czyli miłość czynna w uczynku, miłość w działaniu, miłość w aktywności, miłość w przebaczeniu, miłość w wyrozumieniu, miłość w pomocy wzajemnej, miłość w takim poczuciu wspólnoty, która powinniśmy wyrażać i przejawiać w naszym życiu. Te dwie rzeczy, one nas wyróżniają. Dlatego chciałbym siebie i was zachęcić do tego, abyśmy budowali mocne podstawy naszej wiary i w sposób taki realistyczny ją wyrażali. Ją jakby przedstawiali, manifestowali. Drugą rzeczą to jest, abyśmy obfici byli w takiej miłości, w takich relacjach pełnymi życzliwości i serdeczności w stosunku do innych ludzi. Bo to powinno nas wyróżniać. Tak jak zbór w Tesalonice, czy osoby, które były częścią tego lokalnego zboru, zapadły w pamięci apostoła Pawła. Do tego stopnia, że dwa razy w odstępie czasu, w dwóch odrębnych tekstach do tego kościoła on wspomina ich miłość, wspomina ich wiarę, do tego stopnia, że mówi, że ja codziennie dziękuję za was Bogu, za waszą wiarę i za waszą miłość. Tak samo i my, drodzy przyjaciele, jeżeli będziemy osobami pełnymi wiary, pełnymi miłości, pełnymi takiej otwartości, życzliwości, to będziemy osobami, które wywierają wpływ, które się zapamiętują, które się wyróżniają wśród tego życia, jakie często jest pełne niewiary, pełne beznadziei, pełne braku empatii, miłości. Dlatego chciałbym was zachęcić w imieniu Jezusa Chrystusa, jako Jego naśladowców, jak i przyszłych naśladowców, żebyśmy byli osobami pełnymi wiary i pełnymi miłości. Bo to nas właśnie wyróżnia. Bo to wyróżnia tych, którzy są naśladowcami Jezusa Chrystusa. Zostańcie z Bogiem. Do kolejnego rozważania, tym razem w oparciu o kolejny list świętego Pawła apostoła, a będzie to pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.